Mam ten. Teraz y, lecę się spotkać z taką laską z y, Argentyny.
Uuu. Mm. Arche Argentina!
I
Franio content tak zwany. Dobra, jestem, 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 jestem.
A.
nie, nie, bo to nie, nie jadę się z nią spotykać dla kontentu, ale nie,
O, ruchanie tak zwane, widzowie.
Ale nagrasz coś.
<laughs> No wiadomo, że coś nagra.
nie, nie, nie planuję, nie planuję.
Nie, nie nagra, nie. A ona jest influencerką jakąś, czy po prostu wyhaczyłeś sobie dupę na Instagramie?
Nie, nie. Wyhaczyłem sobie i coś tam sobie gadamy. No nie wiem.
Jak takie hey, I professional freak fighter? <laughs>
Nie, ale się... Nie. Hola gorda.
Me is the biggest Polish crusher.
A, za, a możesz ją zaprosić na ten?
Hola gorda. Mówię tak, hola gorda, un beso mi amor, vamos a culiar. I tyle. Co tam jeszcze się nauczyłem.
No nic mądrego pewnie.
<laughs> Eh, me vuelves loco, me muero por ti.
<laughs>
<laughs> Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás?
Dobra. Chcesz się, cie, chcesz się pochwalić, że słownik kurwa hiszpańsko-polski kupiłeś, czy co? Czy rozmówki na wakacje?
Da. Eh, tranquilo, papito. Tranquilo. No, więc, więc y, planuję wyjechać do Ameryki i stamtąd nagrywać rzeczy jakieś.
No kurwo! Nienawidzę tej gry.
Ja teraz naj, największą przyjemność mi sprawia Twitter w ogóle. Najfajniejsze przyrosty, najlepiej.